It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine is here, you can take a break. I'm a hot air balloon that you go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy if you feel like room without the roof. I clap along if you feel like happiness is the truth. I clap along if you know what happiness is to you. I clap along if you feel like that's what you wanna do.
W stolarni Jerzego Kuśmierczaka praca wre. Właśnie powstaje w niej okazały młyn wodny. Niedługo będzie zdobił przydomowy ogród. Były dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Łukowie na emeryturze znalazł czas, aby w pełni oddać się swojej pasji. Pan Jerzy buduje gołębniki, budy dla psów, domki dla kotów i właśnie wiatraki. Wszystkie przypominają piękne pałace. Mają też nietuzinkowe rozwiązania konstrukcyjne, a wszystko zaczęło się od literatury.
Zainspirowany rozpocząłem budowę pierwszego obiektu, który mam u siebie na podwórku. I to jest właśnie gołębnik typu pałacyk. Był to rok dwa tysiące czwarty, kiedy jeszcze pracowałem, więc te czynności wykonywałem po pracy, w soboty. No zeszło mi się to troszkę i po, po pracy, po obiedzie przechodzi-, przenosiłem się do garażu, oczywiście w odpowiednim stroju garażowym, no i tam kontynuowałem pracę przy budowie tych obiektów.
Pan Jerzy właśnie buduje wiatrak. Konstrukcja jest pomyślana w taki sposób, żeby działała jak prawdziwe młyny, które jeszcze w ubiegłym stuleciu stanowiły element krajobrazu ziemi łukowskiej.
Mam e, zdjęcia, zresztą pamiętam niektóre e, szczegóły z młynów wodnych i odtwarzam to, co widziałem, to, co gdzieś na zdjęciach zobaczyłem, no i będę według e, kolejnej własnej koncepcji łączył te wszystkie obiekty i być może wyjdzie mój własny.
Prace Jerzego Kuśmierczaka zdobią kilka posesji na terenie powiatu. Są między innymi w Wojcieszkowie u radnego powiatowego Henryka Tymosza, któremu pan Jerzy zbudował okazały dom dla kotów. Dla przedsiębiorcy Jakuba Kożuchowskiego ze Szczygłów Górnych powstała replika jego domu. To dla Jerzego Kuśmierczaka obiekt o szczególnym znaczeniu.
Że to będzie replika domu dla znajomego wykonałem z tego powodu, że i zewnętrznie, i wewnętrznie bardzo dokładnie oddaje oryginał.
No a poza tym to była taka prestiżowa rzecz, dowód wdzięczności koledze chciałem uczynić i szczególnie przyłożyłem się ku temu, żeby on wyglądał tak, jak w rzeczywistości wygląda jego dom, w którym mieszka. Kolejnym obiektem, który wykonałem, to był wiatrak z przeznaczeniem jako dom dla kotów. A więc jeśli to miał być dom dla kotów, więc zrobiłem ocieplenie tegoż wiatraka, wejścia zewnętrzne, tak jak w dawnych wiatrakach po schodach można było do tego wiatraka wchodzić, tym bardziej, że to był piętrowy. Dwa piętra, a więc i wewnątrz wykonałem klatki schodowe, żeby koty miały możliwość przechodzenia z piętra na piętro.
Zwierzaki mają tam jak u Pana Boga za piecem, ciepło i przytulnie. I to nawet w największe mrozy.
W środkowym piętrze myślę, że tam powinny najczęściej przebywać, ponieważ wykonałem podłogę podgrzewaną. Podgrzewaną podgrzewaczem do wody dla kur, czy tam kurcząt, a nawet i dla gołębi są odpowiednie urządzenia podgrzewające wodę na okres zimowy. To urządzenie zostało ukryte w styropianie, przykryte czy odpowiednim materiałem, czy po prostu chodnikiem i w tym miejscu na pewno najlepiej kotu się powodzi, bo kot lubi ciepło.
Nasz bohater nie zapomina również o rodzinie. Kilka lat temu specjalnie na wesele syna zbudował tak zwaną chatę wiejską, czyli popularny wiejski stół. To tutaj goście weselni mogą raczyć się pyszną swojską wędliną i domowymi nalewkami.
Ten stół weselny, czy tam chata wiejska, bo tak to był napis nad tym, był już wypożyczany do kilku innych wesel. Także miał przy okazji możliwość powędrowania po okolicy.
W przypadku Jerzego Kuśmierczaka pasja do pracy w drewnie nie przeszła z ojca na syna, ale z dziadka na wnuka. Dziadek pana Jerzego był stolarzem.
Mój dziadek Władysław był stolarzem, cieślą. On wiele rzeczy wykonywał, właśnie takich ciekawych. Między innymi, jak mi ojciec opowiadał, konstruował samolot.
O, miał własną tokarnię do drewna. Oczywiście napędzano nożnie, czyli za pomocą nóg napędzana, pedałami, tak. No i, i, i być może, że to jest ten wątek, że w rodzinie pozostały te umiejętności i chęci do prac w drewnie.
Bohater, jak sam przyznaje, dziadka nie pamięta zbyt dobrze, jedynie z opowiadań taty. Wie natomiast, że kilkadziesiąt lat temu praca w stolarni różniła się bardzo od dzisiejszych warunków.
Pamiętam jedynie, że praca to była oczywiście ręczna tylko i wyłącznie. Heblowanie desek na podłogę, no to trwało tygodniami. W porównaniu z dzisiejszą sytuacją, gdzie na jedną podłogę jednego pomieszczenia to jest godzina, jest, są deski wyheblowane. I tylko tyle pamiętam. No, pozostały mi narzędzia dziadka, hebelki i świdry, bo tak to nazywano, piły, cieślica, a cieślica to jest urządzenie do wykonywania niecki na przykład.
Dziś na szczęście w stolarni tworzy się maszynami napędzanymi elektrycznie. Przez to praca jest przyjemnością. Tak jak przyjemnością jest dla pana Jerzego uszczęśliwianie przyjaciół, dla których tworzy swoje budowle. To niestety wąskie grono odbiorców, bo mimo wielu próśb pan Kuśmierczak nie wykonuje prac na zlecenie i dla zarobku.
'Cause I'm happy, clap along if you feel like room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, can nothing bring me down. Levels too high, bring me down, can nothing bring me down. Levels too high, bring me down, can nothing bring me down. Levels too high, bring me down, can nothing bring me down.